Siema, siema, z tej strony Baku, odcinek nie wiem, który, bo nie liczę.
I kamerzysta.
I kamerzysta, normalnie.
Naucz się mówić.
No.
<laughs>
No. Yy, pewnie myślicie, co ja tu mam na szyi? Otóż powiem wam, że prawdziwe złoto to skóra.
To pokaż tam do kamery.
No. To jest medal. To jest yy, medal za...
Najszybsze chlanie wódki.
Tak, za najszybsze chlanie wódki. Oczywiście ta wódka była tak dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem procent. Yy, później jest puchar najlepszy. Yy, pewnie myślicie, dlaczego tu jest to coś, nie? Yy, to jest najszybsze bieganie po mecie. Najszybciej biegałem po mecie.
<laughs> Jebany menel.
Tutaj też dostałem dom, czasem w nim mieszkam, ale to mniejsza z tym. O, to jest drugie, yy, drugi medal na najszybsze bieganie po mecie. A nie, po Anfie, po Anfie, teraz po Anfie. To było. A to jest yy, medal za to.
Picia wina chyba. Bo widzę, że masz taki tu... Tutaj masz taki dzbanek.
Tak. To jest, yy, z, te, z tego piliśmy jak najwięcej wina. Oczywiście na łyka wszystko brałem, tylko nie. Normalnie. A tu jest y, medal w sumie za nic skradziony, bo, <laughs> bo była taka historia, że zajęłem pierwsze miejsce, prawda? Jakiś, oczywiście, że uszyk, uszyk, uszukiwałem, nie? Jakiś cel mnie podkablował, nie? Wziąłem swój medal tamten, nie? Te, tamtego już nie mam, bo gdzieś został, nie? Wziąłem ten medal, machnąłem mu w ryj, chłop normalnie dostał, wziął, wyszarpałem mu ten medal, powiedziałem, on jest mój lamusie. No i co? No i to jest teraz mój medal, nie? No. No.
Ale bogata chata.
Co ja będę się pierdolił.
Komnata twoja tajemnic.
I jeszcze jedno. Momento. Lento.
Pewnie myślicie, co ja tu mam. Nie, nie pornosy. Yy, mam do wygrania bardzo, bardzo fajną grę, która każdemu się spodoba. Zwane Robaki trzy D. Bardzo polecam tą grę. Osobiście gram w nią yy, dziennie dwadzieścia cztery H na dobę. Yy, I ona kosztuje około trzystu, trzystu, czterystu złotych. Używana, a nowa w sklepie tak z tysiaka jakoś, nie? Więc yy, to też rozdam. Robaki trzy D. Yy, jak widać, tutaj macie robaka i tutaj macie pistoleta. Co by jeszcze tu powiedzieć? Zostawcie suba, lajka, komentarz i wszystkim, ale i to wszystkim wysyłajcie link, wszystkim normalnie, wszystkim. Nawet, nawet nie wiem.
Będą lepsze odcinki, mówisz?
No wiadomo.
Aha.
Będą, codziennie będzie więcej odcinków, więcej odcinków, więcej odcinków. I mam nadzieję, że dobijemy yy...
Targu.
<laughs> targu. Yy, no. Yy, wysyłajcie to prezydentowi, nie prezydentowi, wszystkim w ogóle, tak o swojej starej nawet, nie? No, siemano, kolano, dzień dobry.
<laughs> Dobry.
Browary. Browary.